Siemanko ludziska, z tej strony M tzu i witam was w kolejnym odcinku z przebudowy. Tym razem zajmiemy się Lazio, czyli drużyną, która często była w ankiecie na temat tego, co będziemy robić na live'ach, ale tam zawsze przegrywała i to też będzie dla mnie taki ciekawy test, jak taki odcinek się kliknie z drużyną, która w ankiecie często przegrywała, ale może w formie zwykłego odcinku was zainteresuje. Mają naprawdę przyzwoity skład, który oczywiście wymaga pewnych wzmocnień i dostosowania go pod moją ulubioną formację, no bo jednak ich formacja, delikatnie mówiąc, mi nie odpowiada. No a muszę wszystko tak dopasować, żeby ta przebudowa była dla mnie przyjemnością. A jeśli materiał przypadnie wam do gustu, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Mały budżet transferowy, trzydzieści pięć milionów. Jesteśmy od razu w europejskich pucharach, a konkretnie w Lidze Europy, gdzie w grupie gramy z Celticiem Glasgow, Cluj i do tego Stade Rennes, więc grupa moim zdaniem bardzo łatwa i tutaj pierwsze miejsce jest naszym obowiązkiem. Jeśli chodzi o ten skład, o którym wcześniej już wspominałem, tak się prezentuje. Oczywiście nie będę grał tą formacją, bo mi nie odpowiada, tylko wybiorę pewnie moją ulubioną cztery dwa trzy jeden. No i pod tą formację będę robił transfery i całą tą przebudowę. No i co? Pora powoli zaczynać. Jeśli chodzi o naszą pierwszą sprzedaż, to pozbyłem się Felipe Caicedo, bo był mi niepotrzebny, a uzyskałem piętnaście milionów. Potrzebujemy wzmocnienia na prawą obronę, wytypowałem Jesusa Coronę, no i udało mi się go pozyskać za trzydzieści jeden milionów. Dość sporo, ale myślę, że ten obrońca wniesie jakość do naszego zespołu. Sprzedałem Correę, wiem, fajny piłkarz, ale nie pasował mi do mojej formacji, więc wolałem uzyskać te czterdzieści milionów, żeby zrobić wzmocnienia na inne pozycje. W turnieju przedsezonowym w fazie grupowej drugie miejsce. W półfinale pokonaliśmy Bayer, a w wielkim finale odegraliśmy się na Lyonie. No i trochę nasz budżet dzięki czemu, dzięki temu wzrósł i mamy pięćdziesiąt siedem milionów na transfery. No i tutaj Bailey albo Lemar, miałem taką rozkminę, którego z nich kupić. No ale tutaj bardzo atrakcyjna cena za Baileya, trzydzieści trzy miliony. Jak za tak utalentowanego skrzydłowego, to są naprawdę grosze. No i co? I możemy tutaj jeszcze sprzedać piłkarza Marusicia, który nie miał szans na grę, a Arsenal dał mi za niego aż czternaście milionów. Świetna cena jak za Czarnogórca. W Superpucharze Włoch niestety przegrywamy z Juventusem dwa do jednego. Słaby początek, no ale może już będzie lepiej. Ikona albo Soler to jest takie ostatnie moje przewidywane wzmocnienie. Potrzebujemy jednak kogoś na prawą pomoc. No i zdecydowałem się na Carlosa Solera za dwadzieścia sześć milionów sześćset tysięcy. On też może grać na lewej pomocy i na środkowej pomocy, bardzo uniwersalny piłkarz. A tak prezentuje się nasz skład przed pierwszą kolejką ligową. Naszym rywalem jest Sampdoria. Czy uda nam się pokonać drużynę z dwójką Polaków w podstawowym pewnie składzie? Zobaczmy. Wygrywamy trzy do jednego, dwóch Polaków grało, ale to my zwyciężamy. Tak się prezentują nasze transfery Corona, Bailey i Soler, a sprzedaliśmy Caicedo, Correę i Marusicia. Moim zdaniem okienko na duży plus. Pierwsze derby Rzymu wygrane trzy do zera. Niestety Radu doznał kontuzji.
No i to był akurat pierwszy dzień po zamknięciu okienka transferowego i klasycznie cztery miesiące kontuzji. A i niestety tak to jest. Z Cluj wygrywamy dwa do zera w meczu wyjazdowym. Jest ok. Z Rennes trzy do zera u siebie, to mi się naprawdę podoba. Z Celticiem cztery do zera, idziemy jak burza na razie w tej Lidze Europy. Po dziesięciu kolejkach w Serie A również. Komplet punktów, fenomenalny bilans bramkowy. Naprawdę początek ligi jest niespodziewanie dla mnie dobry. Na samym dnie Brescia, która zgromadziła tylko dwa punkty. Na razie omijają nas kontuzje i oby tak było do końca sezonu, bo nasza kadra nie jest szeroka i nie mamy za dużo dobrych zmienników. Z Celticiem w rewanżu wygrywamy trzy do zera. Z Cluj też trzy do zera, naprawdę punktujemy tych rywali niemiłosiernie w Lidze Europy. Z Rennes wygrywamy aż pięć do jednego. To jest nasza pierwsza stracona bramka w Lidze Europy w szóstym meczu rozegranym. dwadzieścia bramek zdobytych, jedna stracona, bilans bramkowy plus dziewiętnaście, komplet punktów do tego, masakra. I do tego Alkmaar trafiliśmy, więc dla mnie losowanie marzeń. jedna ósma to jest nasz obowiązek. Jeśli z Holendrami odpadniemy, to po prostu będzie wstyd. No i spoko, to już załatwiliśmy. Niestety Ciro Immobile wypada na pięć tygodni. Nasz pierwszy piłkarz podstawowego składu, który doznał kontuzji. Tutaj spokojnie ograliśmy Pescarę cztery do zera w jednej ósmej finału Pucharu Włoch i w ćwierćfinale trafiliśmy na Juventus. No gorzej nie dało się wylosować, no ale może uda się wygrać. Po dwudziestu kolejkach jesteśmy liderem, ale nasza przewaga wynosi tylko dwa punkty. Do tego bezpośredni mecz z Juve przegraliśmy, więc to jest nie najlepsza sytuacja, jeśli doznamy jeszcze jakichś tam porażek. No ale jesteśmy liderem, tego się trzymajmy, musimy się tam umacniać, żeby jakoś dowieść tą ligę na pierwszym miejscu i być rewelacją tego sezonu. Tutaj widzicie Solera dałem nawet jako takiego defensywnego pomocnika, jest to bardzo uniwersalny piłkarz i w tym jego siła. No niestety Immobile jest na razie kontuzjowany. W drugich derbach Rzymu wygrywamy znowu, tym razem dwa do jednego skromnie, ale to my rządzimy w mieście, a Juventus w pucharze miażdżymy trzy do zera. Tego bym się nie spodziewał, chyba najlepszy nasz mecz w tym sezonie i w półfinale trafiamy na Inter. Zimowe okienko transferowe bez jakichkolwiek ruchów, no bo mieliśmy kadrę kompletną, więc nie było co zmieniać, a poza tym pieniędzy nie mieliśmy za dużo. Tutaj niestety Bailey wypada na aż dwa miesiące, nasz najlepszy skrzydłowy. Niestety musimy sobie bez niego radzić, a radzimy sobie w Lidze Europy bardzo dobrze. trzy do zera z Alkmaar na wyjeździe, trzy do jednego na własnym stadionie. No i co? Witamy się z jedną ósmą. Tutaj możecie sobie zobaczyć pozostałe rezultaty. Jak kogoś coś konkretnie interesuje, to może sobie zatrzymać filmik, a w jednej ósmej trafiamy na Borussię Mönchengladbach. Myślę, że przyzwoite losowanie można było trafić gorzej. No i co? W półfinale Pucharu Włoch pokonujemy Inter w dwumeczu cztery do dwóch i w finale czeka na nas Napoli. Drużyna, której jakoś zbytnio się nie obawiam. Borussię Mönchengladbach pokonujemy jeden do zera w meczu wyjazdowym, a Acerbi doznał kontuzji i wypada na aż cztery tygodnie. No, zaczynają się kontuzje, to jest bardzo niepokojące.
jeden do zera u siebie, ale znowu kontuzja stopera, tym razem Luis Felipe, który wypada na sześć tygodni, jeszcze gorzej. Więc teraz mamy naprawdę parę Bastos Radu na środku obrony. Oj, to nie wróży dobrze. dwa do zera w dwumeczu z Borussią Mönchengladbach i w ćwierćfinale Borussia Dortmund będzie naszym rywalem. Oj, będzie ciekawie, to jest naprawdę renomowana drużyna. Nadal mamy dwa punkty przewagi nad Juventusem. Tak naprawdę żadna z drużyn nie chce się potknąć, idziemy łeb w łeb. Wystarczy, że przegramy z Juventusem kolejny mecz, bo jeszcze mamy z nimi jedno spotkanie. No i to się może dla nas naprawdę źle skończyć. Jeśli chodzi o nasz podstawowy skład, no to Acerbi już na szczęście wrócił. Bastos musi grać na środku obrony. Czekam na powrót Luisa Felipe, no i Baileya oczywiście, oni są nam potrzebni. Pierwszy mecz z Borussią jeden do jednego w meczu wyjazdowym, a na własnym stadionie? Jeszcze się nie dowiemy, bo w międzyczasie sprzedałem Lazariego za czterdzieści pięć milionów do United. Idealna cena jak za takiego średniego piłkarza, a w rewanżu wygrywamy dwa do jednego z Borussią. Tak jest! Udało nam się awansować do półfinału Ligi Europy. Jest tam jeszcze Wolfsburg, Arsenal i Manchester United, a my trafiamy na Arsenal. No czyli jedno z lepszych losowań. Najgorszym losowaniem byłby Manchester United. Teraz Lukaku wypada na osiem tygodni. Oj, coś ci nasi obrońcy są strasznie kontuzjogenni. Już trzeci wypada w tym sezonie. Z podstawowego składu jeszcze jest Radu jako rezerwowy, a Arsenal eliminujemy w półfinale Ligi Europy w dwumeczu trzy do jednego. Więc myślę, że bardzo dobry rezultat i w finale gra Wolfsburg, który wygrał dzięki bramkom na wyjeździe z Manchesterem United. Jeszcze takiego finału Ligi Europy w tej FIFA nie widziałem, ale jest to coś nowego. Luis Felipe tym razem wypada tylko na siedem dni, a w finale Pucharu Włoch wygrywamy cztery do zera z Napoli. Cóż za deklasacja! I tutaj widzimy statystyki. Bailey najlepszym strzelcem Pucharu. Jeśli chodzi o asysty, Milinkowicz-Savic na czele. Jeszcze zostały czyste konta, a tutaj rządzi Strakosza, fenomenalny albański bramkarz. No i co, zobaczmy potwierdzenie, że jesteśmy zdobywcami Pucharu Włoch. I co teraz? Ostatnia kolejka ligowa, zwycięstwo trzy do jednego z Napoli. Mamy patent na tą drużynę, jeszcze dwie bramki Ciro Immobile. I czy to wystarczyło do Mistrzostwa Włoch? Mogliśmy wcześniej przegrać z Juventusem i wszystko zaprzepaścić, ale jak to ostatecznie było? Zobaczmy. Serie A. Pierwsze miejsce sto dziewięć punktów, dwa przewagi nad Juventusem. W meczu z Juve mieliśmy remis. Tak naprawdę tylko z tą drużyną traciliśmy punkty. Bo był remis z Juventusem i porażka z Juventusem, a tak w pozostałych meczach idealnie punktowaliśmy. No powiem wam szczerze, to Lazio to było dla mnie największe zaskoczenie, jeśli chodzi chyba o wszystkie przebudowy, bo to był wręcz samograj. Lukaku tutaj królem strzelców, drugie miejsce Ciro Immobile, też tutaj Milik wysoko, dwadzieścia jeden bramek zdobył. Dybala najwięcej asyst, Zieliński wreszcie mu się coś w głowie przestawiło i ma mnóstwo asyst, brawo. Strakosza najwięcej czystych kąt, naprawdę ten bramkarz zapewnia spokój całej drużynie. A Wolfsburg ogrywamy trzy do zera. Mamy patent na te finały pucharów. W pucha- finale Pucharu Włoch wygraliśmy cztery do zera, w finale Ligi Europy wygraliśmy trzy do zera.
Naprawdę, tam nie było takich najmocniejszych drużyn z całych rozgrywek, bo też Wolfsburg awansował do tego wielkiego finału, ale jakbyśmy grali z United, byłoby zdecydowanie ciężej, a z Niemcami w tej edycji szło nam bardzo dobrze. Wyeliminowaliśmy Borussię Mönchengladbach, Borussię Dortmund, a w finale pokonaliśmy VfL Wolfsburg. No i to mnie cieszy, że mamy to trofeum i możemy je wstawić do gabloty. Jeszcze możemy sobie tutaj zobaczyć statystyki strzelców, asystentów i czystych kont, jeśli chodzi o Ligę Europy. Soares najlepszym strzelcem z Porto, Weghorst też bardzo wysoko, u nas najwyżej Immobile, Otavio najwięcej asyst, drugie miejsce Luisa Alberto, w czystych kontach rządzi Strakosza, drugie miejsce Rui Patricio, między innymi. I zobaczmy tutaj jeszcze nasz podstawowy skład. Myślę, że to wygląda bardzo solidnie. Oczywiście ten skład ma słabsze punkty, jak na przykład Leiva, któremu już spada overall, Lulic, który zastępował Lukaku, czy Acerbi, któremu też powoli overall leci na dół, ale bardzo na szczęście powoli. Ale poza tymi zawodnikami to ten skład jest naprawdę mega solidny, takie trzy wzmocnienia. No i znowu to można było wszystko walczyć, bo naprawdę piłkarze optymalnie się rozwijają. Gdyby nie kontuzja Baileya, to miałby minimum osiemdziesiąt pięć overalla. Jeśli chodzi o statystyki, najwięcej występów Strakosza, Luis Alberto, a potem Milinkowicz-Savic jeden występ mniej. Najwięcej bramek Ciro Immobile, drugi Bailey, a trzeci Luis Alberto. Jeśli chodzi o asystentów, Luis Alberto na pierwszym miejscu, drugi Milinkowicz-Savic, a trzeci Soler. Więc jak widać, te nasze transfery były strzałem w dziesiątkę. Soler bardzo przyzwoite statystyki, Bailey to już w ogóle wybitne. No nasz trzeci transfer, czyli Corona, bardzo solidnie spisywał się w defensywie. Zaczęliśmy słabo ten sezon od porażki w Superpucharze. Możemy jeszcze zobaczyć, kto wygrał Ligę Mistrzów. Atletico pokonując w finale Barcelonę. No powiem szczerze, Atletico przynajmniej w FIFA to potrafi zdobyć. Tutaj widzimy, Puchar Włoch był nasz, zwycięstwo cztery do zera w wielkim finale. Dołożyliśmy do tego Ligę Europy, tam zwycięstwo trzy do zera w wielkim finale. Ale chyba to, co najważniejsze, w Serie A zdetronizowaliśmy Juventus. Idealny sezon w naszym wykonaniu. Ciężko by było powtórzyć tak samo dobry. Nie traciliśmy punktów z tymi słabszymi drużynami. Wygrywaliśmy w derbach Rzymu. Wszystko było na swoim miejscu. Lazio to był czarny koń tych rozgrywek. Spisaliśmy się fantastycznie. I w Serie A wreszcie działo się coś ciekawego, a nie ta hegemonia Juventusu od lat. A jeśli chodzi o ten materiał, to by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za jego obejrzenie. No i oczywiście zapraszam Was na wszystkie pozostałe przebudowy. Trzymajcie się!